Do was, państwo młodzi, zwracam się swym głosem, aby wasze imię brzmiało pod niebiosy. I do was się zwracam, zaproszeni goście, razem z parą młodą o błogosławieństwo proście. Rodzice swą córkę w obcy dom wydają, jako dana Ewa Adamowi w raju. Takście ją chowali, jak żenicę wokół, gdy ją wydajecie, nie zbraniajcie kroku. Pomyśl, panno młoda, czem będziesz po chwili, może cię los spotka, a może omyli, a może też w smutku spędzisz swoje życie, otóż mówię ci nie w skrycie. Do ciebie się zwracam i ty, panie młody, czem pełen miłości i pięknej urody. Żal wam, państwo młodzi, serce wam się kraje, tylu kawalerów i panien zostaje, a wy już na zawsze w małżeństwo wstąpicie i do swych lat młodych już nie powrócicie. Gdy wstąpicie w dom Boży na stopnie ołtarza, nikt was nie rozłączy prócz cmentarza. Teraz jej zagrajcie marsza wesołego, a niech ona nie płacze wianeczka swojego. Przede wroty kamień złoty, kamień pozłacany, prowadźże nas do kościółka, Jezuniu kochany.